Szefie, mamy złe wieści. Co znowu? Kilko naszych członków zostało pokonanych w terenie. A więc Lance wreszcie wykonał swój ruch. Co? Nie, nie, nie Lance. To kto? Lorelei? Agata? Nie, nie ona. Chyba nie chcecie mi powiedzieć, że mamy w szeregach kogoś, kto by przegrał z Bruno? Nie, oczywiście, że nie. Tak więc kto rujnuje nam plany? Nie, nie mamy jego imienia, ale z opisu wynika, że jest to trener? Mhm. Nosi czapkę z daszkiem? Co jeszcze? No koma z 11 lat? 11? Nie jesteśmy pewni jego wieku, może po prostu młodo wygląda. Moi ludzie zostali pokonani przez dziecko? Nie mieli przy sobie dataty? Czy zobata? No, w tym problem właśnie, bo tylko te pokemony w większości mieli. I wciąż przygrali? Szczerze jest szef zaskoczony? Zdziwiłbym się, jakby wygrali. Wiesz, że nie mamy budżetu na silniejsze pokemony. Może, jakby szef wreszcie wrócił do sali, to nie mielibyśmy takich problemów? Mówiłem ci, nie możemy polegać na mojej stawce lidera. Musimy stać się niezależni. Gdzie są moi najsilniejsi ludzie? Niech zajmą się tym dzieckiem. Zamknię w sali od miesiąca. Pieprzyć salę. 11 lat mówisz. Hm, tak długo jak chowamy się w kasynie, nie będzie mógł się wtrącać. <śmiech> <śmiech> no, no, no i to mały problem, bo on właśnie na automatach gra. To jest to jest dziecko. Co no tu robi? To jest w ogóle legalne? No na policję nie zadzwonimy, bo też trochę jesteśmy to średnio legalnie. Chwila, to nasza szansa. Napadniemy go i zgarniemy potężne Pokémony, które zdołały pokonać moich ludzi. Jeżeli tego szef chce, to możemy zajrzeć do pierwszej lepszej trawy w okolicy. Cisza! Co jeszcze o nim wiemy? Wszystko się przyda! Widziano go wielokrotnie z innym młodym trenerem, jak on miał... A, z przegrywem go widzieli. Z kim? Przegryw, tak się nazywa jego przyjaciel. Dlaczego to brzmi znajomo? Jest to wnuk ołka. A, racja. Zawsze się tak nazywał? Najwidoczniej. Coś jeszcze? Cokolwiek? Zanim tu przybył, widziano, jak jechał na rowerze do pobliskiej sali i. Co? On ma rower? Tak, zgadza się. Dlaczego jest... to wszystko wyjaśnia? Nic dziwnego, że go wpuścili do kasyna. To bananowe dziecko jest. Nie, nie rozumiem, co szef ma na myśli. Ten dzieciak przymierza region na rowerze wartem miliony pokre dolarów! Że co? Milion! Ty to rozumiesz? Musi pochodzić z bogatej rodziny. Jego ojciec pewnie wydał majątek na jego Pokemony. Założę się, że mamy nawet Ratiketa. I, i, I co? Mamy mu zabrać te Pokemony? Porwać go i żądać okupu? Nie. Ukradnijcie mu rower. Rower? Jest to jedyny sposób, aby nasza organizacja przetrwała. Jesteśmy na krawędzi bankructwa. Jest też tak źle? Ja naprawdę. Naprawdę nie chcę wracać do pracy. <laughs> Słyszeliście szefa, bierzcie ratatę, idziemy po rower. Ten film był zainspirowany twórczością Solid JJ. Jeżeli wam się spodobał i chcecie więcej, dajcie mi znać w komentarzach. Możecie też zostawić subskrypcję, byłbym za to bardzo wdzięczny. Do usłyszenia w następnym materiale.